Każdego roku ja jestem naprawdę totalnie zaskoczona nowymi pomysłami, nowym zaangażowaniem, kreatywnością, odnajdywaniem różnych nowych przestrzeni, w których można by było zagospodarować te pomysły, które zdaniem Ostrowian warte są uwagi i warte są tego, żeby je realizować. I nie chciałabym też żadnej z tych edycji porównywać z każdą kolejną, bo tego po prostu się nie da zrobić. Każda jest wyjątkowa, każda też świadczy o wyjątkowości mieszkańców Ostrowa Wielkopolskiego, bo umówmy się, dzisiaj żyjemy w takich czasach, że nie każdemu chce się chcieć, a budżet obywatelski wymaga zaangażowania, budżet obywatelski wymaga pracy, budżet obywatelski wymaga tego, żeby czasami wyjść ze swojej strefy komfortu, ciepłego fotela, popołudniowego serialu, spaceru z psem, na rzecz dużej akcji promocyjnej swojego pomysłu, zachęcenia Ostrowian do tego, żeby wybrali właśnie taki projekt, a nie inny. Więc to jest też duża praca, która została przez Ostrowian przez te 10 lat wykonana i jestem absolutnie przekonana, że te 10 milionów złotych, które na przestrzeni ostatnich lat daliśmy mieszkańcom do ich wyłącznego rozdysponowania, to są bardzo dobrze zaangażowane pieniądze.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować mieszkańcom, przede wszystkim osiedla imieniem Jana Pawła II, gdyż to dzięki ich głosom po prostu udało nam się wygrać to zadanie. Startujemy z tym zadaniem, powiem szczerze, od 7 lat i już na różne sposoby próbowaliśmy zdobyć jak najwięcej tych głosów. No tym razem szczęście nam dopisało.
Udało nam się w tym roku wygrać aż dwa zadania. Zadanie małe o nazwie Domek Narzędziowy na ogrodzie osiedlowym, na osiedlu Pruślin oraz duże zadanie oświetlenie ulicy Ekologicznej. Także no, jesteśmy niezmiernie wdzięczni wszystkim mieszkańcom, osobom, które po prostu poparły te zadania, oddając swój głos.